Warto czytać poezję, bo poezja zmienia nasz świat. A skoro warto czytać, no to polecamy Państwu najnowszy tomik poezji Marka Lechowicza, scenarzysty, poety, dramaturga i literata, który prezentował się podczas jednej ze śród literackich w Książnicy Podlaskiej.
Waniliowy sen. Spod kołderki wygląda ciekawski nosek wpatrzony w zimową biel okna. Tam bajka toczy się odwieczna, piękna i smutna, groźna, napowietrzna. Senny puszek z nad poduszek tworzy obraz bajki tej, przymruż oczka, śnij ten sen. Smok przeleciał, za nim świat z tysiącami skrzących barw, marzeń sen zaczęty już. Oczka zmruż, no już, już, już.
Zainspirował mnie Witold Długozima, który zajmuje się teatrem od tylu lat i powiedział, żebym jednak zebrał te swoje wiersze i to była główna motywacja i to przegląd praktycznie mojej szuflady, która zbierała, zbierała się latami nastoma, kilkudziesięcioma i właśnie ta książka w ten sposób powstała, że zacząłem odgrzewać te rzeczy, potem inspiracje były wydarzenia tragiczne czy nietragiczne, ale także uczuciowe, które się wywiązywały w moim życiu. Poezja jest sensem w ogóle życia, bo ludzie, którzy są podatni na poezję, to są ludzie, którzy potrafią coś dodatkowego wnieść do życia. Głównym takim czynnikiem przyjmowania właśnie do Sejmu, do Senatu, to powinni ci ludzie nasi zdawać egzamin z poezji. Czy zna jakiś wiersz, coś powiedzieć o Słowackim, o Norwidzie, o Zbigniewie Herbercie, który jest zapomniany. Nie mówię o Wisławie Szymborskiej. Nie tyle, że budzi wrażliwość, tylko jest to mocno osadzone, tak samo jak mity są podstawą tworzenia społeczności, tak samo poezja jest podstawą tworzenia mentalnych wartości, które potem kształtuje się w pewnych schematach myślowych, które przejawiają się potem w działaniu i w, w odpowiedniej postawie tak zwanej obywatelskiej, czy tam patriotyzmie. Jeszcze raz powiem patriotyzmie, bo teraz jest deprecjonizowany właśnie ten, ten wyraz honor, Bóg, ojczyzna.
Pierwszy wers zapamiętany z poezji to...
Nie mijaj wiosna moja tęsknoto, nie mijaj wiosna moja nadzieja.
Ławka. W wyblakłej sukni, lecz z błyskiem w oczach przysiadła na ławce miłość samotna. Nieznanego wędrowca wyczekuje, bezimiennej niewiasty wypatruje. Chciałaby bardzo podzielić się karmą, zachwitem barw, rozbłyskiem czułości, lśnieniem dnia w ulewny deszcz, poświatą nieba, w gwiaździsty zmierzch. Lecz ludzie pędzą do pracy i z pracy. W Lidlu okazja za trzy pięćdziesiąt i pięć, a po robocie fucha na stanie. W weekend zaś obiad, browar i pranie.
Nostalgia wzbiera chłodem przed nocy. Ona zaś siedzi wśród mrzawki i marznie. Ujrzała w dali za szybą ludzi paru i poszła miłość na lufę do baru. Wszystko to widział księżyc na niebie. Czemu na ławce nie było ciebie? Czemu tak wszystko gna, pędzi, goni? I nad miłością nikt łzy nie roni.
To poezja Marka Lechowicza. Szukajcie waniliowego snu.
Polskie Radio Białystok. Podróże po kulturze.
Wiersze Marka Lechowicza czytał Andrzej Malec.